Wiadomość od prawa Wszechświata na ten dzień. Drogi i szanowny synu lub córko, z prawdziwą troską i miłością zbliżam się do Ciebie w tym momencie. Z zasmuceniem obserwuję melancholię, która ostatnio opanowała Twoje dni. Dziś jestem tutaj, aby zaoferować Ci moje bezwarunkowe wsparcie i zapewnić, że jestem zdeterminowany, aby całkowicie wyeliminować smutek, który przenika Twoje życie. Ta wiadomość nie przynosi tylko słów, ale także szczerej radości, którą chcę się z Tobą podzielić. Wyrażam głębokie pragnienie, aby łzy, które spływają z Twoich oczu, przerwały, ponieważ zobowiązuję się leczyć rany, które dręczą Twoją duszę. Nowy rozdział jest przygotowywany z całym moim uczuciem i oddaniem wyłącznie dla Ciebie. Ciemność, która Cię otaczała, zostanie rozwiana, ponieważ moja miłość i łaska są całkowicie zarezerwowane, aby rozświetlić drogę Twojego istnienia. Błagania, które rezonują w Twoim sercu, nie są ignorowane, ponieważ jestem gotów wydobyć Cię z emocjonalnej przepaści, która Cię pochłania. Obiecuję nie tylko przynieść radość do Twojego życia, ale również zamienić Twoje łzy w promienne uśmiechy. Wszystkie przeciwności, poprzez wroga, zostaną zapomniane w obliczu błogosławieństw, które są dla Ciebie zarezerwowane. Każda strata, która przyniosła ból i smutek, będzie obficie wynagrodzona moimi podwójnymi błogosławieństwami. W tym momencie deklaruję z przekonaniem, że Twoje rany nie będą tylko leczone, ale całkowicie zagoją się. Smutek, który ogarnia Twoją duszę, zostanie usunięty, a na jego miejscu zapanuje obfity pokój, który tylko ja mogę dostarczyć. Przewiduję przyszłość, w której obecne trudności staną się jedynie wspomnieniem, świadczącym o Twoim wzroście jako bardziej współczującej, mądrej i zrównoważonej osoby, przydając nieocenione wartości Twojej rodzinie i całemu Twojemu istnieniu. Nie pozwól, aby ten ból wstrząsnął Twoim bytem, ciemność nie będzie już miała władzy nad Twoim sercem. Wyzwól się od uczuć porażki, odpraw wszelkie zło i podnieś głowę z odnowioną pewnością siebie. Zachowaj płomień wiary i nadziei, ponieważ dziś otrzymasz nie tylko radość, ale także wewnętrzny pokój. Udręka nie odniesie zwycięstwa, ponieważ Twoja odwaga jest zauważalna. W pełni zaufaj i wierz w moc przemiany, która właśnie ma nastąpić. Dziś ofiaruję Ci nie tylko uzdrowienie, ale całkowitą odnowę we wszystkich aspektach Twojego życia. Nie tylko przezwyciężysz ten smutek, ale zwyciężysz z triumfem, pielęgnując nadzieję i entuzjazm niezbędny do podejmowania nowych przedsięwzięć. To, co w Tobie najlepsze, ujawni się, uczyni Cię nie tylko szczęśliwszą osobą, ale kimś pełnym osiągnięć. Przypominam z mocą, że po burzy zawsze przychodzi spokój, a Twoje błogosławieństwo będzie nie tylko obfite, ale przepełnione. Zapraszam Cię do pełnego zaufania mojemu słowu, bez cienia wątpliwości. Pracuję nieustannie na Twoją korzyść i począwszy od tego momentu, wszelkie ślady bólu i smutku zostaną wykorzenione z Twojego życia.
Przygotuj się na nadejście nieoczekiwanych błogosławieństw, ponieważ nadchodzą rzeczy niezwykłe, których nawet nie śmiałeś się spodziewać. Zaufaj mi, mój ukochany synu, ponieważ jestem gotów posłać na ciebie i twoją rodzinę potok błogosławieństw. Odnów swoje zaufanie i pamiętaj o jednej fundamentalnej prawdzie. Wszystko, o co prosisz w wierze, ja, z całym moim miłością i potęgą, spełnię. Niech to błogosławieństwo zostanie przekazane Tobie w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. To była dzisiejsza wiadomość. Mam nadzieję, że Ci się podobała. Nie zapomnij podzielić się tą wiadomością z kimś, kto jej potrzebuje. Dziękuję, że jesteś z nami. Czekam na Ciebie w następnym filmie.